Hej wszystkim, dzisiaj nagrywam dla Was kolejne Q&A. Pytania zadawaliście mi na Facebooku, a jeżeli ktoś jeszcze nie lajkuje mnie na fejsie, to linka dam Wam w opisie. Tam będę właśnie pytać się Was o pytania do następnych Q&A i także będę informować Was o fajnych rzeczach typu konkursy i tym podobne. Możecie tam po prostu mieć ze mną lepszą więź, przynajmniej tak mi się wydaje. Więc bez przedłużania dalej zaczynamy. Pierwsze pytanie, czy zrobiłabym spotkanie z widzami w Anglii? Na pewno w najbliższym czasie nie mam takich planów, ponieważ na takie spotkanie może przyszłaby jedna osoba, jednak widzów mam więcej z Polski, którzy mieszkają w Polsce, a w Anglii nie mam ich za dużo, aczkolwiek może kiedyś w przyszłości zrobię takie spotkanie. Czy lubisz, jak twoi widzowie podchodzą prosić o zdjęcie, autograf? Powiem tak, jeżeli chcą zdjęcie, to jestem naprawdę szczęśliwa, bo ja sama chcę z wami zdjęcie, bo kiedy na przykład byłam w Polsce, niedawno właśnie wróciłam z wakacji, ale kiedy byłam w Polsce na wakacjach i wy podchodziliście do mnie, to było naprawdę najlepsze uczucie na świecie. Uwielbiam, kiedy podchodzicie do mnie, chcecie zdjęcie. To jest dla mnie nierealne, że ktoś mnie ogląda, to po pierwsze, a po drugie, że ktoś chciałby ze mną zdjęcie. Jeżeli chodzi o autograf, podpis, no to wydaje mi się to trochę taką małą przesadą, bo nie jestem kimś wielkim, żeby dawać podpisy, autografy, ale jeżeli ktoś mnie zapyta, to nie odmówię, bo to by było troszkę niemiłe. Czy nagrasz Don't Judge Challenge? Nie nagram, ponieważ uważam, że to jest straszna głupota. Ten cały challenge, nie wiem jaki ma sens ogólnie i co ludzie chcą przekazać, robiąc ten challenge. Oglądałam parę filmików właśnie takich i z tych filmików wyniosłam, że jeżeli mamy krostki, jakieś niedoskonałości, to jesteśmy brzydcy. Moim zdaniem nie jest to za mądre, więc nie nagram czegoś takiego. Ile razy dziennie wpada Ci do głowy pomysł na film i ile razy o nim zapominasz? Na dzień muszę Wam powiedzieć, że dużo pomysłów mi do głowy nie wpada na dzień. Czasami może to być zero. Zazwyczaj jest taki wyjątkowy dzień, w którym po prostu mam masę pomysłów i te wszystkie pomysły zapisuję. Więc zawsze, kiedy przychodzi mi jakiś pomysł na filmik, to zawsze go zapisuję. Nieważne, czy zapisuję go w telefonie, czy gdzieś w notatniku, to zawsze zapisuję taki pomysł, bo wiem, że zawsze zapomnę, bo ja mam zawsze taką sklerozę, zapominam dużo rzeczy, więc zawsze zapisuję pomysły. Czy był taki moment w Twoim życiu, kiedy żałowałaś nagrywania na YouTube? Muszę powiedzieć, że tak. Był taki moment, było to tak bardziej na początku nagrywania, kiedy więcej osób, które znam, zaczęły się dowiadywać o tym, że nagrywam, chciałam usunąć kanał, chciałam, nie, po prostu żałowałam, że zaczęłam nagrywać i że jaki to w ogóle ma sens, jeżeli teraz ci wszyscy ludzie wiedzą, że nagrywam. Wtedy chciałam skończyć z tym i żałowałam, ale to były bardzo głupie myśli, bo jeżeli już przecież decydujemy się na nagrywanie na YouTube, to musimy być przygotowani na to, że każdy może ten filmik obejrzeć. Ogólnie, że ludzie się o tym dowiedzą, więc to było trochę głupie z mojej strony, ale nie usunęłam, jak widzicie. Czy czasem nie wolałabyś nagrywać na angielskim YouTube, bo na przykład masz tam lepsze możliwości na spotkania z widzami? Ja już wypowiadałam się o tym w jakimś Q&A, nie pamiętam którym, ale gdzieś się wypowiadałam na ten temat, że nie za bardzo chciałabym nagrywać po angielsku i nie za bardzo chciałabym należeć do angielskiego YouTube'a, ponieważ jest tam o wiele trudniej. Niektórzy myślą, że jest łatwiej. Moim zdaniem jest o wiele trudniej. Korci mnie, żeby spróbować, naprawdę. Nie wiem, może kiedyś spróbuję, może mi coś odbije i spróbuję, ale nie planuję. A jeżeli chodzi o lepsze możliwości na spotkanie z widzami, no to no z tym to masz akurat rację, bo w Polsce jestem tylko raz na rok na wakacje, a tutaj praktycznie mieszkam, no mieszkam tutaj, więc nie ma takiej możliwości, żeby się spotkać z widzami tak, powiem, że kiedy chcę. Więc czasem wolałabym nagrywać na angielskim YouTube, bo wydaje mi się to o wiele fajniejsze, interesujące i ogólnie czasami korci mnie, żeby nagrać coś po angielsku, jakbym po prostu była angielską youtuberką, ale nie wiem, nie jestem do tego za bardzo przekonana. Czy nadal chcesz ściąć włosy? Jeżeli obserwujecie mnie na Asku czy na Snapie, to wiecie, że już od dłuższego czasu chcę ściąć włosy. I tak, nadal chcę je ściąć, ale na serio się boję, bo mam takie dni, kiedy podobają mi się moje długie włosy, a są też takie dni, kiedy po prostu ich nienawidzę i chciałabym mieć krótkie. Aktualnie planuję obciąć na nowy rok. Jesteś nieśmiała, czy raczej otwarta? Kiedyś muszę przyznać, że jak zaczęłam nagrywać na YouTube, byłam bardzo nieśmiała. Teraz, kiedy jestem tutaj, półtora roku później, powiem, że nie jestem do końca otwarta, ale na pewno już nie jestem taka bardzo nieśmiała. Więc YouTube na pewno pomógł mi w tym, żeby się bardziej otworzyć na świat. Powiedziałabym, że jestem pomiędzy teraz. Z jaką polską youtuberką chciałabyś nagrać filmik, którą najbardziej lubisz oglądać? Czytając to pytanie, nie musiałam w ogóle myśleć. Angelika z kanału Little Monster 96/3O. <laughs> Uwielbiam jej charakter, uwielbiam to, jaka jest skromna, sympatyczna i z nią na pewno chciałabym nagrać jakiś filmik. Hashtag marzenia, ale co tam? Czy będzie jakiś zlot jeszcze? Będzie, na pewno. Jeżeli chodzi o to, kiedy będzie, no to będzie w następne wakacje, bo w ciągu roku nie planuję przyjechać do Polski, raczej nie będzie takiej opcji, ale za rok znowu w wakacje na pewno będzie zlot, więc czekajcie na niego rok. Kawa czy herbata?
Herbata, ale kawę lubię także, aczkolwiek musi być to mrożona kawa. Kawy takiej normalnej nienawidzę, jest ohydna, ale mrożona jest przepyszna. No ale herbata, jeżeli mam wybrać, to herbata na pewno. Miałaś kiedyś jakąś największą wtopę? Jak tak, to powiedz jaką. Nie przypomnę sobie teraz takiej największej wtopy, ale mogę Wam powiedzieć takie malutkie. Na przykład kiedyś jak była zima i szłam do szkoły na piechotę i był tak strasznie śliski lód. Nagle szłam, szłam i nagle wywaliłam się do tyłu na plecy. Nie na tyłek, na plecy. I jedyna dobra rzecz to to, że nikt nie widział tego, ale nadal czułam się, jakby każdy to po prostu widział i się ze mnie śmiał. Dużo razy też było tak, że wchodziłam do męskiej toalety. Ostatnim razem to było na wakacjach, jak byłam na basenach takich i właśnie tak się dziwiłam, dlaczego tam stoi facet i robi swoją potrzebę. Wiem, że mam masę tych wtop, wpadek i w ogóle, ale nie mogę sobie ich przypomnieć i to jest najbardziej wkurzająca rzecz na świecie. Jeżeli wy macie jakąś historię śmieszną, którą chcecie się podzielić, to napiszcie ją w komentarzach i możemy się razem śmiać. Na czyj koncert chętnie byś się wybrała? Na pewno na koncert The Neighbourhood. Ogólnie oni mają teraz trasę, aczkolwiek tylko w Ameryce, co jest bardzo wkurzające, bo do Europy nie przyjadą, przynajmniej teraz. To mnie bardzo, bardzo wkurzyło, kiedy się o tym dowiedziałam. Poza The Neighbourhood to chciałabym pójść na koncert Seleny Gomez. Nie wiem, czy będzie robić jeszcze jakąś trasę, bo na serio chciałam pójść na jej koncert, nigdy nie byłam, a już od tak dawna jestem jej fanką. Więc to już by było wszystko na ten Q&A. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o kciuku w górę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!